Każdy, kto denerwuje się rosnącymi cenami prądu, gazu, zwiększonymi wynagrodzeniami dla pracowników, to są koszty, które automatycznie najczęściej możemy wykorzystać w ulgach podatkowych i możemy te pieniądze odzyskać. osiemnaście procent firm uprawnionych do korzystania z ulgi B plus R z tego skorzystało i odzyskało dziewięć miliardów złotych. Taka ulga podatkowa, no to to jest taki punkt, żeby powiedzieć temu pracodawcy, słuchaj, wiem, że lata dziewięćdziesiąte kiedyś były, ale już się dawno skończyły i to ci się po prostu opłaca, żeby tak tym ludziom płacić. To jest ulga, która pozwala te koszty y, też znowu przepuścić przez odpowiedni filtr i znowu można relatywnie łatwo obniżyć sobie dodatkowo trochę podstawę opodatkowania. Każdy, kto wysyła pracowników na targi, robi stoiska targowe, dostosowuje opakowania do klientów, robi foldery reklamowe, powinien się tym zainteresować.
Szczerze? Już tyle razy słyszałam, że tylko oszuści w Polsce nie płacą podatków albo płacą ich mało. To już się zastanawiam, czy tylko za granicą jest jakieś rozwiązanie?
Nie. W Polsce też można płacić niskie podatki i to całkowicie legalnie.
No właśnie. I dzisiaj o tym porozmawiamy. Jak legalnie robić koszty, ale przy wykorzystaniu ulg podatkowych. Witam Was na kanale w osiemdziesiąt spółek dookoła świata. Ja nazywam się Agata Piłat, a moim gościem jest Ma- Cześć Mateusz, dzięki, że jesteś.
Mateusz Piech. Dzień dobry. Cześć Agata. Cieszę się, że mogę tu być.
Dobra, to powiedz mi, um, czy w Polsce faktycznie można korzystać z tych ulg, czy tam jest jakiś haczyk?
Można korzystać, ale haczyk jest taki jak z wieloma rzeczami. Trzeba to zrobić precyzyjnie, w zaplanowany sposób i racjonalnie.
Dobra, a jakie branże mogą korzystać z ulg w tym roku?
Jeżeli chodzi o najbardziej popularne ulgi podatkowe, to przede wszystkim przedsiębiorcy produkcyjni, którzy nie korzystają ani ze zwolnień w specjalnej strefie ekonomicznej, ani z C I T u estońskiego tak zwanego i, i zajmują się produkcją, to to jest taka grupa, która przede wszystkim powinna się zainteresować legalnymi ulgami.
Mhm. Dobra, a możesz trochę powiedzieć, jakie ulgi możemy wymienić na ten rok?
E, jasne. W tym roku, ale też w latach ubiegłych, bo też warto pamiętać, że można sięgnąć po pieniądze z lat ubiegłych. E, przede wszystkim ulga badawczo-rozwojowa. Ona jest najbardziej popularna.
Mhm.
Wielu przedsiębiorców się <clears throat> na nią nie decyduje, A powinno, bo mamy takie wyobrażenie z dotacji, że jak są badania i rozwój, to musimy stworzyć coś niesamowicie nowoczesnego, unikatowego. To nawet jak jesteśmy prostą firmą produkcyjną, wymyślamy jakieś małe rzeczy, to w ogóle nie mamy prawa do jej rozliczenia i nie interesujemy się tym. A to nie jest prawda, bo jeżeli mówimy o dotacjach, dofinansowaniach, jakichś projektach unijnych, to rzeczywiście musimy zastanowić się nad wytworzeniem nowej wiedzy, zastanowić się nad stanem techniki.
Mhm.
Takim kluczowym czynnikiem w większości unijnych projektów jest to, że tworzymy nową wiedzę na przykład w skali świata albo w skali Unii Europejskiej i to nas uprawnia do uzyskania dofinansowania naszych projektów. I tam też się właśnie pojawia słowo badania i słowo rozwój.
Tak.
I ponieważ był taki trend, który już trochę zmalał, ale ponownie wraca, żeby pozyskiwać dotacje, i, i tam te słowa padały, tak? I jeżeli przyjęliśmy sobie tą wymagającą definicję z dotacji, jeśli można tak powiedzieć, do badań i rozwoju, to nawet nie patrzyliśmy na badania i rozwój w przypadku ulg podatkowych, bo automatycznie myśleliśmy, że tego nie mamy.
Mhm.
A w praktyce jest tak, że badania i rozwój w rozumieniu regulaminów tych konkursów dotacyjnych, bo to, to tak naprawdę o to chodzi, to jest coś innego niż badania i rozwój w rozumieniu przepisów podatkowych i przepisów o, o edukacji.
Właśnie, to może trochę cofnijmy się e, krok wcześniej do podstaw, bo te ulgi to nie są dotacje.
Mhm. To nie są dotacje, tak.
Właśnie i to warto chyba, żeby, żeby przedsiębiorcy zdawali sobie z tego sprawę. W takim razie, zanim może jeszcze wymienimy kolejne te ulgi, to jak się, jak się je rozlicza?
Mhm.
Czy właśnie trzeba się specjalnie wcześniej zgłosić, dostać jakąś decyzję? Jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o ulgi w podatkach dochodowych, czyli w C I T i w P I T, to tak naprawdę wystarczy w trakcie roku prowadzić dokumentację, a przy zamknięciu roku podatkowego, czyli w roku następnym, sporządzić odpowiednią kalkulację, wprowadzić dane do rozliczenia rocznego podatku dochodowego, dodać odpowiedni załącznik, bo tych załączników jest kilka różnych, i po prostu zapłacić tyle podatków i podatku, ile wynika nam z tego rozliczenia, albo zwrócić się o zwrot.
Mhm.
To tyle.
To tyle. E, czy w takim razie wtedy czekamy na jakąś odpowiedź z urzędu? Czy po prostu składamy rozliczenie i, i na tym to się kończy?
Zazwyczaj powinno się to skończyć tak, że składamy rozliczenie, ale jeżeli nigdy wcześniej nie korzystaliśmy z ulg i nagle pra- pracujemy z tą podstawą opodatkowania, bo to tak naprawdę robią ulgi, to możliwe, że zgłosi się do nas nasz urząd skarbowy i będzie chciał jego przedstawiciel porozmawiać, uzyskać jakieś dokumenty, dodatkowe informacje.
Mhm.
Nie, nie spodziewałbym się automatycznie kontroli, bo to jest taki lęk wielu przedsiębiorców, ale na pewno spodziewałbym się pytań, jakichś czynności sprawdzających, konieczności przedłożenia jakiejś dokumentacji, kalkulacji.
Mhm. O właśnie. Mhm.
I na tej podstawie urząd potwierdzi, że ta ulga jest należna lub nie i pozwoli te pieniądze odzyskać.
Dobrze, czyli to powinniśmy planować na przykład z góry, teraz jak się zaczął nowy rok, yy, że w tym roku tak już od początku rozliczamy te koszty, czy właśnie na koniec roku, kiedy księgowa przygotowuje sprawozdania?
No tak by było idealnie, że z dużym wyprzedzeniem staramy się regularnie pewną dokumentację sporządzać, ale to jest taka prawda uniwersalna do, do wszystkich rzeczy.
Mhm.
Jeżeli po trochu robisz w trakcie roku, to na koniec roku masz tej pracy mniej. I nie inaczej jest w ulgach. Jeżeli nagle na koniec roku stwierdzasz, strasznie duży podatek wyszedł mi do zapłaty, coś by trzeba było zrobić i trafisz na jakiś mniej lub bardziej mądry materiał o ulgach podatkowych, to masz dużo pracy. Ale jeżeli zaczniesz teraz, tak, nauczysz się, jak to należy robić, to nawet mimo pewnych błędów, na koniec roku pewnie trzeba będzie pewne rzeczy sprostować, przeliczyć, to tej pracy będzie mniej.
Okej. Mhm. A do kogo się udać, żeby wiedzieć, czy z tego skorzystać, albo w ogóle jak to rozliczać?
Taki idealny team, który powinien się zajmować najpierw w firmie tego typu rzeczami, to jest ktoś, kto się bardzo dobrze zna na procesie produkcyjnym i główny księgowy, główna księgowa.
Mhm.
To są takie osoby, które mają taką elementarną wiedzę o tym, jak funkcjonują koszty, jakie są procesy produkcyjne, co i jak kupujemy.
Okej, czyli nasz dział księgowy powinien ogarnąć temat.
Księgowy i produkcja mają wiedzę na ten temat, ale często, tak jak mówiłem, nie, nie decydują się na wdrażanie tych ulg, bo większość przedsiębiorców z nich nie korzysta, mimo że może.
Mhm. Okej. Czyli co, konsultacja z doradcą podatkowym?
Jako doradca podatkowy przy każdym tego typu ruchu zawsze będę zalecał chociaż skonsultowanie się z doradcą.
Mhm.
To nie musi być długa i droga usługa, ale taka weryfikacja u zaufanego doradcy na pewno pomoże podjąć odpowiedzialną decyzję i nie narazić firmy na ryzyko. Bo same wykonanie tej pracy i tak zawsze będzie w dużej mierze obciążać firmę, dział księgowy, dział, dział produkcji, kogoś od H R-ów. To, to są naj, to są takie najbardziej wrażliwe działy.
Mhm.
Natomiast tu, tutaj kluczowa moim zdaniem jest rola doradcy podatkowego w takiej weryfikacji, czy to jest w ogóle możliwe, czy da się to zrobić bezpiecznie i w poprowadzeniu firmy przez cały ten proces.
Mhm.
Tam są różnego rodzaju rzeczy, na które należy uważać, zwłaszcza chodzi o praktykę, bo większość regulacji związanych z ulgami podatkowymi jest dość prosta, tam, tam nie ma wielu szczegółów.
Mhm. Mhm.
Bardzo dużo rzeczy wynika z interpretacji, z wyroków, wynika z praktyki danej firmy.
Po prostu trzeba znaleźć doradcę, który ma doświadczenie w tym zakresie, to wtedy to pójdzie sprawnie. Ale też, żeby być uczciwym, jak już mamy doradcę podatkowego, mamy do niego zaufanie i on rozumie naszą firmę, to może być tak, że łatwiej będzie pójść do tego doradcy, poprosić go, żeby się trochę doszkolił z tego zakresu, bo dzięki tej całej wiedzy o firmie ma przewagę znowuż nad tymi, którzy mają wiedzę o ulgach, ale nie mają wiedzy o firmie.
Dobra, okej, ale brzmi to dobrze. Robimy sobie koszty, obniżamy tym podatek, ale dobra, wróćmy może do tego, jakie są te ulgi i ile tak naprawdę można zaoszczędzić. Zacząłeś od ulgi na badania i rozwój.
Tak.
To co tam można wpisać w koszty i ile zaoszczędzić?
Że generalnie zasada jest taka, że tym takim podstawowym aktywem podatkowym, jaki mamy, jest suma zapłaconego w danym roku i w latach poprzednich podatku dochodowego.
Mhm.
E, czyli jeżeli mamy jakąś wartość w jednostkach pieniężnych, nie wiem, przysłowiowy milion złotych, e, to to jest taka nasza e, górka, tak? E, co do zasady więcej nie e, przeskoczymy. Jest pewien wyjątek, o nim mogę powiedzieć za chwilę, ale tu, tutaj więcej tego nie, nie przeskoczymy. Rzadko kiedy zdarza się w firmach, żeby ten podatek wyzerować, jak to się kolokwialnie mówi, ale jeżeli mamy taką aktywnie produkcyjną firmę, gdzie dzieją się jakieś procesy innowacyjne, to szansa na odzyskanie dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu procent takiego podatku jest, jest bardzo realna.
Mhm.
Zazwyczaj, bo to, bo to zawsze trzeba spojrzeć na firmę bardzo dokładnie, zastanowić się nad tym i, i to policzyć, tak? Bo czasem jest niestety tak, że nawet jeżeli firma spełnia wszystkie warunki, które do ulgi uprawniają, jednej, drugiej, trzeciej lub czwartej, to nakład pracy, jaki jest potrzebny w stosunku do pieniędzy, które można uzyskać, jest nieproporcjonalny. No bo może być też tak, że mamy produkcyjną, fajną firmę, która spełnia wszystkie formalne wymogi, no ale okazuje się, że w zasadzie nie jest w stanie znaleźć tych kosztów kwalifikowanych, bo tak to się właściwie nazywa, które uprawniają do, do obniżania podstawy opodatkowania.
Mhm. A podasz jakieś przykłady tych kosztów kwalifikowanych?
Jest ich kilka, natomiast takie dwie, dwa elementarne, dwie elementarne grupy, na których szczególnie się warto skupić, to są koszty osobowe i surowce i materiały, które wykorzystujemy przy, przy tego typu pracach, bo tam jest najwięcej tych pieniędzy, tak? Jeżeli mamy dobrze wynagradzanych pracowników, oczywiście na podpisanych umowach o pracy, zlecenia i tak dalej, tutaj niestety B dwa B nam wypada, przynajmniej na razie.
Mhm.
I wszystkie surowce i materiały, które nam poszły przy takich pracach rozwojowych.
No jasne. Koszty pracowników i tych materiałów to już jest sporo.
I, i zazwyczaj jest tak, że, to, że te, te dwie grupy kosztów, one są no, trzy czwarte, prawie, prawie całość tych kosztów kwalifikowanych, bo mechanizm ulgi jest relatywnie prosty.
Hmm.
W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że coś wrzucamy jeszcze raz w koszty albo w wypadku kosztów osobowych nawet trzy razy w koszty.
U, trzy razy.
E, tak, to, bo, bo to jest też tak, że jest, są te koszty kwalifikowane dla ulgi badawczo-rozwojowej wypisane i one, jak spojrzymy sobie na linię czasu, możliwość ich aktywowania była coraz bardziej intensyfikowana.
O.
Teraz jest, teraz jest tak, że koszty osobowe są szczególnie atrakcyjne, kiedyś było mniej, natomiast e, są takie rzeczy, które można zrobić, żeby sobie tę sytuację jeszcze poprawić. Można uzyskać status Centrum Badawczo-Rozwojowego, wtedy mamy jeszcze dodatkowe grupy kosztów, e, ale to jest formalny proces przed ministrem właściwym do spraw gospodarki.
Okej. Czyli tutaj już mamy pewną procedurę bardziej skomplikowaną.
Tak, to jest, tak, to jest taki przypadek, gdzie rzeczywiście uzyskanie preferencji, bardziej preferencyjnej ulgi niż sama ulga wymaga jeszcze takiego formalnego postępowania.
Czyli ulgi są ciekawsze.
Natomiast mechanizm jest generalnie taki, że cały rok wrzucamy sobie, kolokwialnie mówiąc, rzeczy w koszty, a na koniec roku podsumowujemy sobie te koszty, które są badawcze lub rozwojowe, z tym, z tym związane i obniżamy podstawę opodatkowania.
Mhm.
Czyli tak technicznie robimy to raz na koniec roku, a w, a w praktyce jesteśmy w stanie przez cały rok mniej więcej szacować, ile nam tego wyjdzie.
Szacować. Okej. Dobra. No to to są badania i rozwój. A ulga na robotyzację?
Mhm. I jeszcze warto wcześniej powiedzieć o uldze na prototyp, bo ulga na prototyp może nie jest tak atrakcyjna jak ulga badawczo-rozwojowa ze względu na to, jaki poziom intensyfikacji ma, czyli jak dużo kosztów możemy sobie rozliczyć.
O. Mhm.
Natomiast to jest takie naturalne następstwo ulgi badawczo-rozwojowej, bo jak prowadzimy prace badawczo-rozwojowe, to rezultatem tych, tych prac jest powstanie jakiejś nowej wiedzy, która przekłada się na możliwości produkcyjne czegoś nowego, tak? I te możliwości produkcyjne łapią się właśnie w ulgę na prototyp, gdzie stworzenie takiego nowego produktu, dopasowanie go i tak dalej jest objęte kolejną ulgą. Więc ona jest jakby siłą rzeczy w procesie produkcyjnym musi zawsze nastąpić po uldze badawczo-rozwojowej, więc się łączy. Ale warto też powiedzieć o takiej, niektórzy mówią osobnej uldze, ale w praktyce to jest nakładka na ulgę badawczo-rozwojową, ulga na innowacyjnych pracowników.
No. Mhm.
To jest, to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, bo można wykorzystać te aktywo podatkowe w postaci kosztów kwalifikowanych, które nam zostaną w uldze badawczo-rozwojowej.
O, to już ciekawe. Ciekawie brzmi.
Czyli wyobraź sobie, że zjadasz jakby ten podatek, który masz do zapłaty, ale jeszcze zostaje ci te aktywo, że jeszcze tych kosztów kwalifikowanych ci zostało, to można to po odpowiednim przeliczeniu wykorzystać, żeby zapłacić P I T wybranym pracownikom. Czyli jeszcze tych pieniędzy, to jest, to jest ten jedyny przypadek, gdzie jakby suma podatku, które zapłaciłeś, może być przekroczona.
A. Okej. Czyli, czyli to wtedy jakby opłacasz czy zmniejszasz P I T swoim pracownikom.
Tak, ale nie wszystkim, innowacyjnym. Tam są no ci, którzy generalnie ci, którzy poświęcają więcej niż połowę swojego czasu na pracę badawczo-rozwojową.
Co to znaczy? A, w ten sposób.
Ale to jest, zazwyczaj to jest prosta kalkulacja, bo przynajmniej wśród tych firm, z którymi ja zawsze pracowałem, stałym elementem rozliczenia ulgi podatkowej badawczo-rozwojowej jest stworzenie kalkulacji, gdzie są wypisani pracownicy i tamten czas pracy przeliczamy. Więc my niejako już rozliczając samą ulgę badawczo-rozwojową, już wiemy mniej więcej, kto się do tej grupy zalicza.
Dobra. Hmm.
I, i są firmy, które naprawdę korzystają na tej uldze. Ona jest nowa, nie?
Dobra.
To ona nas krótko obowiązuje.
To na jaką ulgę jeszcze warto zwrócić uwagę?
Myślę, że ulgę na robotyzację.
Mhm.
Ulga na robotyzację to jest w dużym skrócie możliwość odzyskania części kosztów wydanych na roboty, ich wdrożenie i dostosowanie do naszej firmy.
Mhm.
Działa tak samo jak ulga badawczo-rozwojowa w dużym skrócie, po prostu znowu sobie pracujemy z podstawą opodatkowania. Natomiast ustawodawca przewidział po prostu bardzo szczegółowe regulacje, co to jest robot, jak wygląda, jak, jak działa, co jeszcze możemy zaliczyć do tego. Chodzi o takie rzeczy jak płaszczyzny ruchu, w jakich się porusza, jakie ma komponenty, ale wbrew pozorom bardzo dużo sprzętów się do tych kategorii łapie i też można sporo pieniędzy odzyskać.
Jasne. Hmm.
A wiele firm dzisiaj decyduje się na robotyzację, więc warto sobie na to spojrzeć, bo to są łatwe pieniądze.
No właśnie. A same koszty przy robotyzacji też są duże, prawda? I, i dla przedsiębiorcy, żeby wytworzyć takie, takie maszyny.
Są duże, są duże, są duże, są duże. No.
No właśnie.
Mega ciekawą ulgą, która jest e, coraz popularniejsza, ale przez negatywne interpretacje podatkowe e, trochę została ukrócona. E, jest to ulga marketingowa albo jak niektórzy mówią ulga na ekspansję.
Mhm.
E, w dużej mierze chodzi o to, że co roku do wysokości miliona złotych możemy wybrać sobie koszty kwalifikowane związane z ekspansją naszej firmy nowych produktów na nowe rynki. I tym nowym rynkiem może być nawet Polska, to może być nowy rodzaj produktu, nowy wzór i tak dalej.
Mhm. Produktu czy też usługi?
Nie, produktowe. Są, to są, to są typowo produktowe ulgi, tak?
Musi być produkt.
Chodzi o promowanie producentów.
Mhm.
Co moim zdaniem jest, jest niegłupim rozwiązaniem, no bo producenci w przeciwieństwie do firm czysto usługowych są najczęściej bardzo mocno związani z ziemią, niczym, niczym nieruchomość, tak?
A, to prawda.
Że jak już musisz coś gdzieś daleko dowieść, to twoje koszty są niewspółmiernie różne od tego, który świadczy usługę, no bo w dzisiejszych czasach ilość usług świadczonych zdalnie no jest, jest gigantyczna.
Są mniej mobilni, tak.
Nie?
W każdym razie wracając do, do ulgi na ekspansję, każdy, kto wysyła pracowników na targi, robi stoiska targowe, dostosowuje opakowania do klientów, robi foldery reklamowe, powinien się tym zainteresować. A to dotyczy tak naprawdę wielu, wielu, wielu firm, a rozliczenie tej ulgi jest, to jest chyba jedna z prostszych ulg do rozliczenia, bo pozwala po prostu wypisać rzeczy, na które wydaliśmy pieniądze, mamy fakturę, że wiemy, że są targi, zbudowaliśmy stoisko targowe, co kosztuje naprawdę dużo pieniędzy zazwyczaj i możemy to potraktować jako wydatek w tej uldze.
Mhm. Mhm. Dobra, a czy ten produkt musimy zupełnie wytworzyć u nas, na terytorium Polski, czy to może być coś sprowadzone albo komponenty mogą być sprowadzane?
To już jest, to, to już wymaga dokładniejszego przeanalizowania, bo proces produkcyjny, stworzenie nowego produktu to, to jest studium przypadku, tak?
Okej.
Czy, czy jak połączę dwa sypkie materiały i powstaje trzeci yy, i zrobię to z materiału spoza Unii, materiału niemieckiego i zrobię to w Polsce, yy, wymieszam to albo konfekcjonuję, to jest to coś nowego, yy, czy nie jest? No, zależy od okoliczności i zależy od, yy, od, <clears throat> od kontekstu, bo czy prawo celne, czy prawo podatkowe, bo to są jakby różne dziedziny, może na to patrzeć inaczej, nie?
Inaczej. Okej. Czy jest jeszcze jakaś ulga, o której chciałbyś wspomnieć?
Tak, tak. Jest, jest, tak, jest jeszcze tak zwana ulga C S R-owa.
O, proszę, ile ich wymieniamy.
To jest bardzo ciekawa ulga, bo jak ktoś pracuje z przedsiębiorcami, to wie, że zwłaszcza te firmy rodzinne bardzo często wspierają i instytucje kultury, i młodych ludzi, zatrudniają często młodych ludzi z jakichś okolicznych techników i tak dalej, ale często też szkolą swoich menadżerów na odpowiednich uczelniach. No i to jest ulga, która pozwala te koszty też znowu przepuścić przez odpowiedni filtr, no bo to trzeba sprawdzić, czy, czy, czy się kwalifikujemy. I znowu potraf-, można relatywnie łatwo obniżyć sobie dodatkowo trochę podstawę opodatkowania. Czyli to jest taka, jak na to spojrzysz od początku naszej rozmowy do teraz, to, to jest suma różnych narzędzi i, i razem mogą dawać naprawdę ciekawe efekty, ale trzeba to robić w przemyślany, spokojny sposób, bo no, no, w większości przypadków tak.
Tak. No właśnie, bo teraz się rodzi pytanie, czy można je łączyć?
W większości przypadków tak.
W większości.
Tak.
Do których nie można.
No kiedyś na przykład był bardzo duży problem, żeby łączyć I P Boxa i B plus R. To wymagało e, szczególnej filozofii. Nie? I P Box, czyli
Bo I P Box też jest takiego rodzaju ulgą.
jest, jest formą takiego wspierania przedsiębiorców, którzy mają kwalifikowane dochody z kwalifikowanych źródeł. Świetnym przykładem jest na przykład wymyślenie oprogramowania, stworzenie go i licencjonowanie go.
Mhm.
Nie? To, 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 to masz kwalifikowane źródło i kwalifikowany sposób uzyskiwania tego dochodu. Wtedy możesz stosować pięć procent, oczywiście przy odpowiednich obliczeniach, bo to też nie jest automat, musisz jakieś tam koszty z tym ponieść, bo to jest pochodna niejako twojej działalności badawczo-rozwojowej, nie? Czyli prowadzisz badania i rozwój, tworzysz nową wiedzę, zaczynasz ją licencjonować, to żeby właśnie wspierać takich przedsiębiorców, ustawodawca przewidział taką preferencyjną stawkę. To jest w ogóle bardzo mm, ważne, żeby to powiedzieć, że często, często słyszymy, że te zagraniczne firmy dostają preferencje w polskiej strefie inwestycji, że nic nie ma dla polskich firm.
Mhm. No, no właśnie.
A prawda jest taka, że po pierwsze polska strefa inwestycji i tutaj zwłaszcza zwracam uwagę na tą katowicką i wałbrzyską, bo, bo te znam, są niesamowicie pozytywnie nastawione do przedsiębiorców i, i robią, stają na uszach, żeby polskim przedsiębiorcom udawało się tą działalność prowadzić.
Mhm.
E, oczywiście wspierają zagranicznych przedsiębiorców, ale to nie jest tak, że polskich nie wspierają, więc to jest pierwsza rzecz. E, ale wejście do polskiej strefy inwestycji to już jest sporo formalności, to jest długoterminowy proces, on wymaga zaangażowania zazwyczaj wielu doradców i zainwestowania wielu środków. Jest, to są tak naprawdę umowy inwestycyjne, e, które wymagają od nas wieloletniej współpracy z, z tą instytucją. A ulgi podatkowe wymagają od nas tak naprawdę prowadzenia swojej dokumentacji.
O właśnie, prowadzenie księgowości.
To, to, to dobrej.
<laughs> Tak, regularnie.
I to też, tak, ale i, i to też ma dodatkowe znaczenie, bo nie możesz łączyć, tak standardowo łączenie ulgi tej w polskiej strefie inwestycji, czyli zwolnienia z podatku dochodowego z ulgami podatkowymi, o których mówiliśmy, się, się wyklucza, tak? No bo to, co jest zwolnione z podatku, no siłą rzeczy nie możecie uprawniać do kolejnych zwolnień, to, to by było bez sensu. Natomiast to jest taki koronny dowód na to, że nawet jak nie masz tych pięćdziesięciu milionów złotych, czy tam dwudziestu, żeby wejść w polską strefę inwestycji, czy tam może nawet mniej, to możesz mieć po prostu dostatecznie kreatywną wyobraźnię i świadomość, żeby zainteresować się legalnymi optymalizacjami właśnie w postaci ulg podatkowych. One w Polsce, tak.
W Polsce.
Polska firma produkcyjna bez milionów złotych wydanych na proces inwestycyjny w polskiej strefie też ma ulgi podatkowe, też może obniżyć podatki.
Mhm.
No tylko to też jest w ogóle ciekawe zjawisko. No chcesz mieć wysoką ulgę podatkową, to musisz pracownikom płacić na umowie o pracę, a nie pod stołem.
Tak.
Bo to też jest, to też jest dobre, tak?
Tak.
Tu trzeba powiedzieć, że to jest
Może tak, taka jest tego pobudka też, nie?
może, może też, bo są też inne narzędzia, jak prawodawca zniechęca do płacenia pod stołem przysłowiowym. Natomiast taka ulga podatkowa, no to to jest taki naturalny punkt, żeby powiedzieć temu pracodawcy, słuchaj, wiem, że lata dziewięćdziesiąte kiedyś były, ale już się dawno skończyły.
I to ci się po prostu opłaca, żeby tak tym ludziom płacić.
Tak, dobrze. Mateusz, trochę już zmierzając do końca, to ile można zaoszczędzić?
Mhm.
Jesteś w stanie podać jakieś przykłady?
Jestem w stanie powiedzieć w liczbach. E, sprawdzałem, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku chyba osiemnaście procent firm uprawnionych do korzystania z ulgi B plus R z tego skorzystało i odzyskało dziewięć miliardów złotych.
O, wow. I to jest osiemnaście procent tylko.
Tak, no tylko nie można tak przeliczać, że, że, że sto procent to będzie razy, razy, razy pięć, ale miliardy tam są, miliardy.
Czyli co, osiemdziesiąt dwa nie korzysta? Nie, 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 ale czy to, to pokaz-, ale to pokazuje, że większość przedsiębiorców z tego nie korzysta.
Tak, większość nie korzysta.
A mogłoby, których się kwalifikują.
Tak, tak. Czasem to jest nakład pracy, który jest za duży w stosunku do korzyści, czasem to jest brak wiedzy, czasem to są złe doświadczenia z instytucjami publicznymi, a czasem to jest suma tych, tych składników.
Mhm. Myślę, że tak. Ale myślę, że bardzo kluczowe jest tutaj to, o czym mówiliśmy na początku, że te ulgi to nie są dotacje, nie?
To nie są dotacje. Warto może się mylić, bo mówię, to pojęcie B plus R pojawia się i tu, i tu.
A to może się mylić jednak.
Dlatego każdy, kto denerwuje się rosnącymi cenami prądu, gazu, zwiększonymi wynagrodzeniami dla pracowników, to są rzeczy, na które często nie mamy wpływu, bo po prostu musimy dać podwyżkę, bo ktoś odejdzie, albo musimy zapłacić za gaz więcej, bo po prostu nie da się z innego miejsca wziąć gazu, ale to są koszty, które automatycznie najczęściej możemy wykorzystać w ulgach podatkowych i możemy te pieniądze odzyskać.
Tak. Hmm. A głównie to jest dla firm produkcyjnych, czy możesz podać inne?
Przede wszystkim firmy, firmy usługowe w I T też mogą z tego skorzystać, wytwarzanie nowej wiedzy, ale czyst-, w czystych usługach to jest dużo, dużo trudniejsze, bo możemy wytworzyć jakąś nową wiedzę, nowy proces, jakieś, jakieś wdrożenie, ale tam, jeżeli nie jesteśmy właśnie firmą I T, to, to coraz ciężej do, do tego dojść.
Przede wszystkim. Mhm.
No, to tak jest po prostu specyfika tych ulg. Cel jest wzmacnianie firm produkcyjnych i te ulgi to realizują.
Ale kwoty, które podałeś, to naprawdę są oszałamiające i myślę, że, że warto się temu przyjrzeć, jeśli się jest firmą produkcyjną.
Zdecydowanie, zdecydowanie, zawsze.
To czy możemy powiedzieć w takim razie, że podatki w Polsce wcale nie są tak straszne, jeśli wiemy, jak legalnie je optymalizować?
To znaczy, to jest bardzo tricky pytanie.
<laughs>
Podatki w Polsce, patrząc na statystyki międzynarodowe, są napisane w bardzo nieprzyjazny sposób. I jak spojrzymy sobie na to nawet jak, jak są językowo sformułowane, tak, na ten język naturalny spojrzymy, to to jest tragedia. Dla, dla człowieka, przedsiębiorcy, powiedzmy kolokwialnie, zwykłego zjadacza chleba, przejście przez przepisy, które są numerowane na zasadzie jeden A X Y odnosi się do dwa Z B coś tam, to, to jest nieprzyjazne, nieprzyjemne.
I to zniechęca po prostu, tak? Ale jeżeli mamy dobrego przewodnika, przewodniczkę, której ufamy, która nam poprowadzi nas tak naprawdę za rękę, bo to też jest ważne, żeby pamiętać, że przedsiębiorca najlepiej rozumie swój biznes. Taki doradca jak ja, czy, czy, czy ty, czy, czy twoi koledzy i koleżanki, my możemy tylko pomóc. Możemy być takimi mądrymi przewodnikami, podzielić się swoimi doświadczeniami i, i tak naprawdę za to wziąć pieniądze. Ale nikt tak dobrze nie rozumie swojego biznesu jak ten przedsiębiorca, więc my jesteśmy takim przystankiem albo być może postojem na dłużej, że jesteśmy w stanie pomóc, ale to, to on podejmuje decyzję, on to musi zrozumieć, musi wiedzieć, jak to ryzyko powstaje, bo on też będzie miał tego frukta przede wszystkim.
Jasne. Czyli co? Z ulgami jest jak z promocjami. Kto wie, ten oszczędza, ale z głową.
Tak, tak.
<laughs> Dzięki, Mateusz.
Mam, proszę bardzo, mamy kupony na ulgi.
Dziękuję. <laughs> Mamy kupony na ulgi.
Tak.
Dziękuję, Mateusz, za tą rozmowę. To była solidna dawka wiedzy. Mam nadzieję, że jeszcze spotkamy się u nas na kanale.
Jestem przekonany. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Subskrybujcie nasz kanał i śledźcie nas na bieżąco. Cześć!